Fale Schumanna, choć same w sobie są subtelne, symbolizują coś bardzo ważnego. Przypomnienie, że człowiek jest częścią natury, a nie jej obserwatorem. Nasz organizm reaguje na światło, temperaturę, dźwięki, rytmy dnia i nocy. Wszystko to tworzy biologiczny zegar, który reguluje sen, czuwanie, poziom energii, hormony. Kiedy ten rytm jest zaburzony, cierpimy. Sen to nie tylko odpoczynek, to coś o wiele głębszego. To stan, w którym ciało i mózg wykonują ogrom pracy, której nie widać. W czasie snu mózg porządkuje wspomnienia, przetwarza emocje, naprawia połączenia nerwowe, a ciało regeneruje komórki i mięśnie. To dlatego po dobrej nocy czujemy się jak zresetowani, a po bezsennej jakby wszystko było trudniejsze, cięższe i bardziej męczące. Sen składa się z różnych faz. Najpierw zasypiamy, potem przechodzimy w coraz głębsze fazy snu, a po pewnym czasie wchodzimy w fazę REM.